Witam na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu dwudziestej dziewiątej kolejki, w którym Bruk-Bet Termalica Nieciecza podejmowała Odrę Opole. Na pierwszej części konferencji jest z nami trener drużyny gości, pan Adam Nocoń. Witam, panie trenerze, i bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór. A tu jest? Chyba, chyba nie działa, nie? Tak? Jest okej. Mhm. Pierwsza połowa dobrze zagrana przy-, przez nas, jeden zero. Mm, I mecz się trochę obrócił. Zostaliśmy zmuszeni do niskiego pressingu, ale w tym niskim pressingu naprawdę drużyna dobrze funkcjonowała. Brakowało, brakowało mi ataku szybkiego, bo na pewno mm, przeciwnik się otwierał, tego ataku szybkiego nie było. Mądra gra, ale myślę, że kluczowa była interwencja Artura Halucha. Po dośrodkowaniu Trubeha na bliższy słupek uderzył naprawdę precyzyjnie, ale Artur, Artur był czujny, tak więc wywalczony i chyba przepchana, przepchana ta druga połowa, ale trzeba przyznać, że, że pomimo, pominąwszy to, że, że, że przeciwnik jest tak nisko w tabeli, to jest bardzo duży potencjał i to, bo to na pewno jest widoczne w grze ofensywnej, dlatego tym bardziej, tym bardziej cenne zwycięstwo. Dziękuję.
W części konferencji prasowej jest z nami trener gospodarzy, pan Marcin Brosz. Witam serdecznie, panie trenerze, i bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Po ostatnim meczu, który rozgrywaliśmy również u siebie, e, chcieliśmy na pewno e, zagrać zdecydowanie lepiej, tak? Liczyliśmy wszyscy, to były fragmenty w ostatnim meczu, że, że zrobimy tutaj krok do przodu. Mm, nie udało nam się. E, na, i, i, i to wszystkich tutaj wokół, jak gdyby, no, no, yy, liczyliśmy wszyscy, tak, bo to było widać tak naprawdę na zdecydowanie yy, inną ilość yy, sytuacji, z jaką stwarzamy, jak bronimy, żeby znowu iść do przodu. No dzisiaj yy, strata bramki yy, spowodowała, że yy, nie tak rozgrywaliśmy sytuację, jak, yy, jak planowaliśmy i chociaż stwarzamy te sytuacje, tak, na pewno to, co nam brakuje, to jest, żeby wreszcie strzelić tą upragnioną bramkę, żeby to dodało, yy, dodało nam yy, jeszcze więcej energii, jeszcze więcej yy, stwarzali, stwarzaliśmy sytuację, żebyśmy mogli stwarzać jeszcze więcej sytuacji. Na pewno dobre zmiany, które, które wniósł i Diego, i Kuba Jędrasik, to, to ci dwaj młodzi zawodnicy, jak weszli, zagrali na, na przyzwoitym poziomie. I to jest taka szansa, że ci młodzi chłopcy, którzy powoli wchodzą, będą może stopniowo zmieniali, dodawali nam tutaj takiej energii doda- dodanej i nie tylko będziemy stwarzali te sytuacje, ale je starali się maksymalnie wykorzystać.